Okej, moi drodzy, witajcie, dostałem coś, patrzcie, mogę coś tu odebrać, jasny gwint, co to jest? Patrzcie, dostałem jakieś ikonki, ale od kogo, to nawet nie jest napisane. I e, darowizna ikon gracza z przebraniami, patrzcie, tu jeszcze coś dostałem, ikona gracza. Dostałem za darmo, ty nie wiem, czy wiecie, że coś takiego można dostać. Wow. I odebrałem, ja cię, mam jakieś ikonki, nieźle. Całkiem, całkiem dobrze, bardzo mi się to podoba. No cóż, nie było to najlepsze, no ale cóż, no niech będzie. Sprawdźmy misje, jakie mamy. Pokonaj dziewięciu przeciwników Rico, Mortis lub Carl. Rico, Mortis lub Carl. No dobra, no spróbujemy, słuchajcie, dzisiaj zagramy Rico na starcie solo. Nie wiem, czy mi się uda, no ale zobaczymy. Oczywiście, będzie, będzie ciężko, ale damy radę oczywiście, no miejmy nadzieję. Ale nieładnie mnie tak oszukiwać, ludzie. Miejcie litość nad nubem. Wydałem osiemdziesiąt tych kamyczków, nie, no to tak dużo, bo powiedzieliście, że, że tak może być. A tu się nie, nie wydaje, że tak będzie. Dobra, biorę ten żeton. Ty no gościu, gościu mnie zaraz pokona. Jasny gwint, ty Eryk, ale mnie denerwujesz. Co za się na mnie uwziął. Co za ziomek, ty. Się uwziął na mnie po prostu. Wszedł za mną yy, i tyle. Cały czas. Nie wiem, ci ludzie są dziwni, naprawdę. Dobra, zagrajmy teraz nieco inaczej. Zobaczymy, jakie będzie ich zachowanie. Dobra, pójdziemy tak. Dostała troszkę. Gdzie ona jest? Czemu ona tam idzie? Ty, ten, ten jest tutaj, nie? No Jezus Maryja! Nie, ta mapa nie jest, słuchajcie, na tą postać. To nie ma szans, żebym coś, coś, coś ugrał tą postacią. To będzie ba... Ewex. Kto to był Ewex? Słuchajcie. Jakby ugrać to, to, to czekajcie, Ewex, Ewex, Ewex. To, to jest jakiś koks? Jakiś ten dobry gracz? Nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że teraz tym Rico jakoś dam radę coś ugrać, no bo, no bo ciężko jest, słuchajcie, ogólnie. Dawaj tu, Frank. Punk. Dawaj. Oj, oj, nie, nie, to było, to by było biednie, jakbym zrobił coś takiego.
Dobra, ja zbieram skrzynki. Ci niech się tu biją, a ja skrzyneczka, pyk i dobrze. Jezus Maria, gościu. Dobra, ja tu idę. Nie! Jezus Maria, gościu, no co jest? Jaki przyczajony w krzakach siedział. Co za koleś, no nie wierzę. Co za koleś, co za typ. No dobra, ale zrobiłem jakąś misję przynajmniej. Ewex. dwadzieścia pięć. Kto to był Ewex? Słuchajcie. No nie wierzę, że tutaj... O, patrzcie, mam dziesięć kamyczków dostałem. Fajnie. Bo ja mam znajomych i w znajomych jest dużo osób. Patrzcie. Ehm, Brot. Patrzcie, mam Soła, M M, Mario. Dużo osób. A nie, ja mam tylko ośmiu znajomych. Mario. Myślałem, że będzie więcej. Oliwier Gawłowski, tak? No cóż. To, ale miałem chyba kiedyś takiego prosa w znajomych, tak mi się wydaje. Ale może, może się mylę. Prawda? Może w duo mi pójdzie lepiej, także szukam kogoś do duo. Lecimy z tym. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Ty, Jezu, jakie tu są dziwne. Czemu ten jednorożec tak dziwnie wygląda? Okej, no zobaczmy, czy tym razem pójdzie mi nieco lepiej, no bo wiecie, jak to jest. Chodź. N P O. M P O. Ty... Ała, ała, biją! Biją, biją mnie! Chłopy mnie biją! Ej, nie mogę iść! Nie mogę... Co jest? Czemu mnie to tak... A, on tam siedział. Nie giń tam! Kolego, nie giń, nie giń! Dobra, dobra! Dobra, czekaj, N P O. Dobra, patrz, patrz. Gdzie on jest? Panie M P O! Where are you? Jezu, jak tu się tym źle steruje, ty. Strasznie źle się tym, słuchajcie, kieruje. Dobra. Ała! Niedobra pani. Co jest, ty? No bo on miał jedenaście tych puszek, Jezus. Jesus Christ, jakie to było, to było mega słabe, ty. Ja nim nie, nie wygram żadnych tych, nie pokonam tych przeciwników, ty. Przeciwnik Rico, Mortis lub Carl. To jest mega, mega ciężko, słuchajcie. Nie wiem, bardzo ciężko to zagrać. No dobra, grajmy jeszcze raz.
Zobaczymy, może tym razem będzie lepiej. Ale ciężko, ciężko. Ło, ile tu skrzynek. Jezu, kto tu Bi wziął? No nie, no to przecież... Przecież to będzie przerąbane. Wygrać coś tutaj. Jak myśmy to przeżyli, to ja nie wiem. No panie, ja... Jest! No, w końcu trasnąłem! Kurde, widzieliście te dzikie place'y? Ja cię gwiżdżę. Jest! Wygraliśmy! Uh! Tak jest, kurka, no w końcu. Dawaj, jedziemy dalej. Grasz ze mną jeszcze, czy nie? Proszę, dziesięć tysięcy obrażeń. Nie chcę zagrać! Kurka, my tu wygraliśmy, a on nie chce grać. Ile pokonałem już tych gości? Trzech, jeszcze sześciu i będzie go kozacko. Dobra. <laughs> Całkiem nieźle. Widzieliście to, nawet bot potrafi dobrze zagrać. Hehe. Dobra, lecimy. Zobaczymy. Zobaczymy dalej, czy, czy się uda. O, patrzcie, pan skrzyneczka tutaj jest. Dobra, zobaczymy. Ty, ale gdzie ty idziesz, kolego? Patrz, ile tu mamy... O nie. No Jezu, panie. O kurde, o kurde, dobra. Ja stąd spadam. Czterech już mamy, dobra, ja idę do tego. <laughs> Się wkopał. <laughs> Jezus! Ła! Nie wiem, jak to zrobiłem. <laughs> Jasny gwint. Ale jestem pro player. Ja cię gwiżdżę. Więcej <laughs> szczęścia nie... Ej, idźże, idźże. Więcej szczęścia niż rozumu. Co tu się podziało, to ja nie wiem. <laughs> Co ja robię? Dobra, dawać to, to jest moje wszystko. Dawaj, dawaj, chodź tu. Nie, nie, gdzie ty idziesz, kolego? No. Jest, znowu wygrałem, kurde, ty, patrzcie. Jezu. Jest. Jest. Pięciu aż pokonałem, czyli zrobiłem tę misję, słuchajcie. A nie, jeszcze jedna misję trzeba, tak? Nie wiem, czy się udało. Dobra, udało się? trzydzieści dziewięć, patrzcie, mogę wziąć sobie to, te żetonki, błyskotki jakieś. Epicki, co dostaniemy? Ech.
Dobra, walcz drużynowo. Ty, zagrajmy. Może, może ktoś, ktoś ze, zagra ze mną. O, patrzcie, zagramy z Peweksem. Dobra, Pewex. Gramy. Chodź, gramy czy nie gramy? Ciekawe. To jest chyba jakiś też y, nubek, nie? Tak mi się wydaje. <laughs> No, wydaje mi się, że to akurat progracz. Dobra, nie będę sobie żartował. Dobra, lecimy. Uwaga. Mam nadzieję, no słuchajcie, muszę go wykierować, nie oszukujmy się. <laughs> Dobra, pokażemy mu. Dobra, lecimy. O nie, te dźwięki tego są... Oj, o kurde, nie! Ale się tu wkopałem! O Jesus Christ! <laughs> Już pierwsze kierowanko było, nie? Nie wiem, czemu tam wskoczyłem, ale niech będzie. <laughs> Dobra, no muszę poczekać. Nie wiem, pod, podpaliłem się, nie? O Jezu! <laughs> Dobra, pierwsze koty za płoty. <laughs> Straci rangę przeze mnie i to będzie. Dobra, gramy jeszcze raz. To jest dobra zabawa, nie? Lecimy. Ciekawe, czemu się to tak... Aha, bo tylko czterech graczy znalazło. Źle się to wczytuje. Dobra, teraz zagram ostrożniej. Nie będę się tutaj, tutaj podpalał. Zagrajmy teraz na szczyt moich możliwości. Czyli padnę po sekundę. Po sekundzie. Dobra, idziemy. Chodź, Ewex, będę cię kierował. Gdzie on idzie? Dobra, idę w tę stronę. Ty, ale to dużo wyskakują te postacie, nie? Strasznie daleko lecą. O kurde, ty! Jasny gwint! Ty, bo on miał dziesięć tych. Jasny gwint! Dobra. <laughs> No widzicie, ze mną to się nie da ugrać tego, nie da. Może jedną chociaż wygramy, ale chyba wydaje mi się, że przeciwników mamy za mocnych, bo ma dużą rangę ten Ewex, tak mi się wydaje. O, no to tu ta gra nam teraz mówi, wygrajcie to, dwie skrzynki przed sobą, to, to, to już jest sukces. To już jest sukces. Czasami mi ta postać się zatrzymuje. Patrzcie, jak ten przyspieszył ta na tym motorku.
O Jezu. Dynamike tu jeszcze nam chce, chce napytać biedy. Ziomek! Jezu, co jest? Co jest? Co to za jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją? Ło kurde. Jasny gwint! Ło panie, ale mi zarzucił beczką. Ale słuchajcie, mi się coś dzieje, bo nie mogę, postać czasem mi się za... wyłącza. To jest takie dziwne, nie? Nie wiem czemu. Chyba coś z telefonem jest. Nie mogę, postać mi się sama zatrzymuje. Nie wiem czemu tak jest. Dobra, jeszcze jeden meczyk, zobaczymy. Mecz uśmiechu. No tym razem jedna skrzynka. Spocony kaktus. Dobra, tutaj będę się, słuchajcie, ukrywał. No bo co? Poczekamy na niego. <laughs> Nie ma, że boli. Jeszcze cztery drużyny zostały w ogóle. No dobra, na razie jest... Ajajaj. Oj, Ewek, chyba nie dasz rady, bo tutaj ma gościu... <laughs> Oj, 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 G G. Ale będzie powrót. Dobra, bierzemy go z dwóch stron. O nie! <laughs> Jeszcze ten się tu pojawił. <laughs> No nie. Zablokował go własnym ciałem. No nie. No ale dobra, mamy chociaż plus siedem na zakończenie. Super, dziękuję za grę. <laughs> Nie było tak źle. Moi drodzy, tyle dzisiaj.